Witam ponownie i zapraszam na kolejny, już siódmy odcinek dotyczący poszukiwania przodków w internecie. Dzisiaj będziemy pracować na bazie Instytutu Pamięci Narodowej. Mamy w Instytucie Pamięci Narodowej taką zakładkę czy stronę archiwa, inwentarz archiwalny i tam znajdziecie Państwo kilka portali. Ja dzisiaj omówię cztery z nich, które w mojej ocenie są najistotniejsze i mają duże dane. Przejdźmy wobec tego najpierw na stronę IPN-u, główną stronę. Ona w ostatnim czasie się dość mocno zmieniła i możecie Państwo mieć pewne kłopoty z wyszukiwaniem informacji. Ja dzisiaj tylko podpowiem szybciutko, jak to zrobić. Na stronie Instytutu Pamięci Narodowej w górnej liście zakładek wybieramy archiwa i po rozwinięciu wybieramy opcję inwentarz archiwalny i bazy danych. I tutaj na tej stronie najpierw pojawi się film, który możecie Państwo obejrzeć, dotyczący inwentarza archiwalnego i poniżej wymienione tutaj po kolei bazy IPN-u. Ja chciałam zwrócić uwagę przede wszystkim na takie związane z II wojną światową, ale są też oczywiście bazy dotyczące bardziej współczesnych czasów. Najpierw wejdźmy w ten inwentarz archiwalny i tutaj mamy informację, ile jest opisów udostępnionych i wybieramy wyszukiwarkę. I tutaj będziemy wpisywać nazwisko, którego poszukujemy i klikamy szukaj. Chciałam Państwu powiedzieć, że wszystkie bazy, o których dzisiaj mówię, to są bazy, gdzie możemy znaleźć informacje o naszych przodkach, ale bardziej to są informacje opisowe, czyli jakiego typu materiały i jakie teczki występują w IPN-ie. Nie obejrzymy skanów online. Teraz wybrałam kolejny portal IPN-u pod nazwą straty.pl. To jest baza skupiająca ofiary represjonowania przez Niemców. I tutaj mamy poniżej, jak Państwo zjedziecie, szukaj informacji w bazie. Proszę kliknąć. I tutaj wpisujemy nazwisko.
Po wpisaniu nazwiska pojawi nam się lista osób, które są wymienione w archiwach IPN-u i wybieramy jakąś interesującą nas osobę. Tutaj są dane osobowe, informacja o źródle dotyczącym tej osoby, opis i okoliczności śmierci danej osoby. Przypomnę raz jeszcze, że nie będziemy mogli obejrzeć online tych dokumentów, natomiast będziemy mogli uzyskać informacje, jakie są sygnatury akt i ewentualnie mając tą informację o sygnaturze możemy wystąpić do IPN-u o udostępnienie materiałów. Teraz indeks represjonowanych przez Związek Radziecki, strona indeksrepresjonowanych.pl. Na czerwonym pasku mamy wyszukiwarkę. Tutaj będziemy wpisywać nazwisko i klikamy szukaj. Mamy bardzo dużo takich obiektów, 75 rekordów i znowu wchodzimy w daną osobę. Mamy informacje dotyczące tej osoby. Tutaj bardzo skromna jest informacja, jakie to jest źródło tych danych i sygnatura akt. Czasami możecie Państwo zauważyć, że jest więcej źródeł i to oznacza, że może być po prostu kilka teczek w różnych archiwach IPN-u. Kolejna interesująca strona prowadzona przez IPN to jest strona zbrodniawołyńska.pl. Tutaj możecie Państwo wpisać wszystkie, uzupełnić wszystkie pola, wpisać dane, ale niekoniecznie, wystarczy nazwisko. I wybieramy filtruj. Zjeżdżamy poniżej tego okna i poniżej tego okna pojawiają nam się wyniki wyszukiwania i opis miejsca śmierci, opis ofiary i opis źródła tych materiałów.
Ostatnia baza, którą dzisiaj Państwu przedstawię, to jest baza osób internowanych w czasie stanu wojennego. Tu Państwo będziecie mogli wpisać nazwisko. Oczywiście można wpisać szczegółowe dane pozostałe. Klikamy filtruj i poniżej, jak zjedziemy w dół, pojawią nam się rekordy dotyczące osób internowanych, miejsce internowania, kategoria internowania i różne informacje dodatkowe. Dzisiaj to by było na tyle. Życzę wszystkiego dobrego i owocnych poszukiwań.